Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Zapraszam na przegląd sklepowy do DINO. I mamy duże roślinki zielone. Dzień dobry. Za 60 zł. Zobaczcie, bardzo fajne. Różne rodzaje. I kalendarze adwentowe się pojawiły w DINO. Przy zakupie dwóch sztuk wychodzi po 4 zł za kalendarz. Patrzcie, jakie ładne. A jedna sztuka, jakby się jedną sztukę brało, to 6 zł. Tu są takie śmieszne maskoteczki, breloczki. One się nazywają fuglery. Ich cena to 25 zł. Mamy różne rodzaje do wyboru. Takie, zobaczcie, one mają śmieszne takie ząbki. Także jest spory wybór tych maskotek, fuglerów. Zabawne takie. Tu mamy zabawkę, maskotkę, kwiatek taki w doniczce za 17. Zabawny też taki. I tutaj mamy, zobaczcie, słodycze. To jest chyba marka Ozmo. Tutaj mają różne właśnie słodkości. Takie rożki za 2,50 malutkie. Tutaj są takie burgerki słodkie za 3,19. Za 3 zł takie paluszki w czekoladzie. Napój gazowany, kwas chlebowy słowiański. Patrzcie, 1,5 litra, cena 9 zł. Czekolada Milka jest w cenie promocyjnej przy zakupie 3 sztuk. Wychodzi po 5 zł za jedną tabliczkę czekolady, taką zwykłą. I ta promocja trwa do 4 listopada. Mieszanka krakowska, galaretki w czekoladzie o smaku mojito. Taka cena 10,70. Promka do 5 listopada. Może ktoś jeszcze potrzebuje zniczy, to tutaj mamy taką ładną kapliczkę. Przy zakupie dwóch sztuk wychodzi po 20 zł za sztukę. I tutaj mamy czas palenia 45 godzin. Takie natomiast, zobaczcie, jak się kupi 6 sztuk, to wychodzi po 6,59. Czas palenia 32 godziny. Od Kindera też już mamy, zobaczcie, takie czekoladki za 18 zł. Tu podejrzewam, że to są takie małe, o, tutaj mamy nawet pokazane, co tam w środku jest, takie czekoladki mini. Także opakowanie 18 zł. I żelki Haribo też się pojawiły za 13. Opakowanie 250 gramów. Tu jakieś takie pierniczkowe mamy batony za 2,39. Do wyboru takie niebieskie lub czerwone.
Mikołajki od Merci za 9 zł.
Jasne, teraz 6,90, tylko 2,99.
Żelki w pudełku od Bebeto.
Oszczędzasz aż 50%.
Ja osobiście lubię tej marki żelki.
Cena przed obniżką 5,99.
Kosztuje 14 zł za opakowanie.
Pomidor daktylowy shaker 270 gramów w cenie 4,99 to 28% taniej.
Tu jeszcze mamy zestaw od Haribo. Różne tutaj żelki też. Za 13.
Cena przed obniżką 6.
Luxia tutaj nam proponuje takie żele pod prysznic za 11 zł z aloesem i z hibiskusem. Albo tutaj zobaczcie, drzewo sandałowe i pomarańcza, też 11 zł. Tutaj mamy w saszetkach takie trzy w jednym, można powiedzieć. Żel do mycia ciała i włosów. To jest taki zestaw podróżny. Tutaj mamy żel do mycia twarzy i krem uniwersalny, taki arbuzowy. I taka saszetka kosztuje, moi drodzy, 5 zł. Tutaj mamy maseczkę regenerującą, przyspiesza regenerację, głęboko odżywia i wygładza. I taka maseczka przy zakupie dwóch sztuk kosztuje 2,50, natomiast przy zakupie jednej sztuki 4 zł. Kapsułki do prania Persil i one są w takim opakowaniu 32 sztuki. Przy zakupie dwóch opakowań wychodzi po 40 zł za opakowanie. Tu jest jeszcze Persil, 35 sztuk za 40 zł. Te promocje są do 4 listopada. Proszek Persil też jest w cenie 40 zł. On ma ponad 2 kg, 2,75. Kapsułki Lif do zmywarki 28 sztuk w cenie 15,85. Też cena promocyjna. Płyn do płukania Softin. Też jak się weźmie dwa opakowania, to wychodzi po 8 zł za butelkę. Tutaj z kolei są perfumy do tkanin. Nie wiem, nigdy nie próbowałam, nie używałam. 10 zł bez 5 groszy. I promocja do 4 listopada. Tu jeszcze są takie kapsułki do prania 35 sztuk w cenie 40 zł, ale patrzę, że to są te, co wcześniej Wam pokazywałam, tylko te są do koloru, a te są uniwersalne. Ta sama cena 40 zł. Duży Ludwik, naprawdę duży, ponad kilogramowa butelka, cena 7,85.
Także też promocja do 4 listopada. A Domestos też jest promocja. Przy zakupie dwóch sztuk wychodzi po 9 zł. To jest ta duża butla. Również duży kret jest w cenie 12 zł. Też duża butelka. Zobaczcie, jakieś śmieszne szklanki się u nas pojawiły. Szklanka do napoju 5 zł. Tu jeszcze są takie. Kubek taki stalowy za 7 zł. Tutaj ładne, duże jesienne kubeczki za 13 zł. No ale to są naprawdę duże i można je używać też do kuchenki mikrofalowej i można używać ich w mycie w zmywarce. Musy Tymbark, to jest chyba musli od Tymbarka. Przy zakupie 4 sztuk wychodzi po 2,60. Tu z kolei mamy takie słodkie jabłka z cynamonem od Daftony, 3 zł. To jest opakowanie 180 gramów. Tutaj herbatki takie owocowe mamy, zobaczcie, w promocyjnej cenie 5 zł. Tutaj zobaczcie, mamy też takie zioła od ręki, rzemieślnicze, dziurawiec. Dziurawiec kosztuje 12. Tutaj jest jeszcze kwiat bzu w cenie 15. Tu z kolei mamy kwiat lipy, taka herbatka ziołowa za 9,50. Tutaj mamy herbatę czarną też, zobaczcie, taka mieszanka z suszonymi kwiatami i jabłkiem w cenie 15. Laski cynamonu, takie opakowanie 150 gramów za 15. Suszona pomarańcza również za 15. Tutaj mamy taką mieszankę zimową, zobaczcie. Mieszanka suszonej pomarańczy w plastrach, cynamonu w laskach, anyżu i goździków, 150 gramów paczuszka. I to kosztuje 15 zł. Tu jeszcze mamy suszone jabłuszko za 8.
Więcej wyjątkowych okazji znajdziesz w naszej gazetce.
A ja, kochani moi, bardzo Wam już dziękuję, serdecznie Was pozdrawiam, ściskam, życzę dobrego dnia i do zobaczenia.
Jeśli zakupy, to tylko w Dino.
Widzimy się jutro.
Dino, najbliżej Ciebie.
Pa, pa.